Siema widzowie, przywitanie wstawiam oddzielnie, bo cały filmik jest sklejką ze streama na Twitchu. Link macie w opisie, cześć.
O, ojej, dobra. Muszę to ściszyć. Pomijamy?
Ja jeszcze nie mam w ogóle tego, lotniska lotnisk.
Nie masz nic? Ja już w helikopterze jestem. A cię kurwa nie słyszę przez ten helikopter.
Mam dołączanie do serwera gry. O, dobra, ładuje się.
Aha.
Już.
Ja już wyspę obserwuję. Z góry. Laptopik.
Peter, kiedy grasz w czołgi?
Co?
Kiedy czołgi powera? Grałeś kiedyś?
Tak. Kolejny.
O, Kelvina widzę.
Jak miałem dziesięć lat.
Kurna, długo to leci. The Forestie jakoś to jeszcze przy tym sap. Coś się tam po trasie widzę kopci.
Ja już się rozpierdalam.
Ja dalej lecę.
Tak?
No.
To niezła gra, już mi się kurwa podoba.
O, teraz chyba coś. No, teraz. Nie pierdol, że na zimie jestem.
Jesteśmy?
O kurwa. Ale turlamy się w dół. Zima. Lecimy. Dalej.
Ten helikopter mnie przygniótł.
Mnie już ten zęk.
Mnie, mnie też teraz kopnął.
Now who invited you here?
No dobra jest. Dobra, to nie mam frajerze. Dzięki.
Jebnął mi obuchem.
O, Kevin. Dobra, i umrzyj, Kevin, nie chcę ciebie.
Nie zabijaj go.
Zabiłem, sorry.
Ale mi się słońce odbija. Kurwa, trzeba z tego biomu spierdalać. Kurwa, to na sygnale u mnie jadą, jak mówię, co gdzie wyje. Dobra, patrzcie na tą mapę. Dobra, idziemy na dół, co?
Czekaj, synek.
O.
Widzę cię na mapie, synek? Widzę. Dobra.
Ta, pierwszą literę z niku powinieneś widzieć.
Kurwa mać, faktycznie chodźmy stąd, bo mi tak to słońce wali po oczach.
Mówię, to tragedia tutaj to światło.
Widziałeś, żeby Kevin zapierdalał za nami? Znaczy on sam chyba pójdzie.
Naciś... Powinien iść sam, wiesz?
Nie, on sam pójdzie.
Jak coś tutaj nie szło wyłączyć mikrofona w grze, więc jest ustawiony naciśnij i mów, ale nie wiem pod jakim guzikiem to jest.
Nie wiem, pewnie pod H albo coś, albo V.
Nie wiem, ale jak coś klikałeś, to cię było, słyszałem podwójnie w pewnych momentach. Idziemy nad to jezioro przed nami?
Spoko.
A ty tamtą stroną idziesz? Dobra. No i tu widzę w miarę płasko jest.
Koleś.
Co?
Wiesz co ci powiem?
Napas nap napastuję cię już?
Patrz. Kurwa, nie dorzuciłem.
No, prawie. O, tu jest taki płaski teren, widzę.
Podpierdalają mięso.
No, no, no.
Albo podpijają z tego.
A ten co tu? Kurwa, jakieś piruety robi. Patrz go. Już mnie jedzie rozjechać. Zajca, że się rozjechał.
No, weź go zbierz. Ale chyba nie ten.
Czekaj, e.
Chodź, wsiadaj.
Ja tu myślę coś budować.
Zaraz, synek.
Kurna.
Wrócimy tu.
Ja tu już pierwsze drzewo zdupiłem.
Nie możesz?
Się nie wiem jak.
Two hours later.
Nie, nie, to na... O, to czekaj, teraz mam. Nie, bo mi kamienie zbierał cały czas.
A.
Patrz. Jak się postawi.
Jak się kurwa podniósł? O, pa!
O, widziałem.
Kolega. Dobra, gdzie to było?
A dobra, to można było oddalić.
To ma powiedzieć oddalić, przybliżyć. Z tego co wiem.
No.
Kurwa. Jak ty prawo jazdy chcesz zdać? Się tak od drzewa obijasz.
Szybko. Tym kółkiem się zmienia jak... O kurwa. Pa, kanion. Jak nas chcieli zrobić. Masz kurwa.
O, drugi.
Tak się nie da jeździć w tej grze. To nie drzewa, nie?
Niech zgadnę, jedziemy do wioski. Czy ty po szopie przeskoczyłeś, a mu nic, się mu nic nie stało?
Nie wiem, nie zwróciłem uwagi. Widzisz ten pomarańczowy znacznik na mapce?
No. No myślałem, że, że tam jest wioska.
Właśnie tam. A ja ci nie odpowiem na to pytanie, bo chuj wie w sumie. Ale żeby nie było tak, to ci nie powiem wprost, żebyś myślał, że znam się na gierce, nie?
Aha. A to są ci... G.
To jest kurwa. Dobra, skórzana saszetka. Szmatka. Lina, można się powiesić. Siadaj ze mną?
Idę, tylko czekaj. Kurna, to zapalniczka taka nowa, widzę, pl- plazmowa. Skórzana saszetka. W tych saszetkach są jakieś fanty, z tego co wiem.
Tak. W ekwipunku je otwierasz. I projekt.
Ja się od razu napiję.
Mm, polecam.
Jaskiniowej. Widzę. Już, aha, to jest taka...
No taki ten, to nie jest jakieś mega ważne.
No spoko. Kelvin przylazł.
Bo pan łazi z nami.
No.
Dobra, niech wsiądzie se chłopak. Gdzie on jest?
On chyba nie wsiada tutaj, wiesz? Do tego.
Siada.
Ale ma nogi.
Siadł czy nie?
Nie wsiadł, stoi tam przy cave'ie.
Poczekaj chwilę.
Co teraz wsiądzie?
No.
Tylko ja nie widzę do tyłu.
To wysiądź i zobacz sobie.
No siedzi. Dobra, leć.
Chcesz tam budować się?
No tam będzie chyba najlepiej.
Przejdziemy gdzie indziej.
Tam jest dosyć płasko, jest pełno drzewa, kamieni, ryby będą.
No dobra.
Jak duże to będzie? No i dobra, na, na którym, gdzie on jest?
<clears throat>
Wybuduj, zdobądź.
A nie mam kamieni. Daj kamienia! O, dobra, mam.
Bale. I upuść tutaj. O. Mówię, są dwa te, te do budowania. Masz jeden z tego zwykłego The Foresta. To mówiłem coś takiego póki co.
A, bo to...
Kelvin, radzę ci spierdzielać. Leci. Ale ciemno w tej grze.
No dopiero jest osiemnasta, nie? Kurwa, spierdalaj mi stąd.
Jeszcze kto wymyślił tu kurwa zapalniczkę plazmową dawać? Nie wiem jakim chujem te drzewo mi zajebało, ale dobra. Virginia już przyszła.
Szkoda, że jest ruchać.
Hej. Chodź, już domek mamy prawie gotowy. No chodź. Zastanawiam jakie, jak jeszcze...
Halo?
Gdzie podła... Kurwa, zaś mnie zaraz będziesz podnosił. Potrzebujemy czegoś... Kurwa.
Co ty chcesz zrobić?
No zajebał mi to. A to jest deska.
Kurwa, no bo to jest, to jest połówka, debilu.
Co ty chcesz zrobić, co?
Kurwa... To ja tych kurwa krótkich nie mogłem dać.
No bo kasztan jesteś, no co ci mogę powiedzieć?
Gdzie on zaś jest? Tu łazi przy ognisku. Chyba. Co to kurwa jest? Co tu kłoda robi?
Co?
To jest deska, dobra. Pytanie, czy teraz... Masz patyki?
Tak. Ale raczej nie...
To dorzuć.
Albo dobra. No i zajebiście.
Tylko nie wiem, na chuj żeś to podniósł.
<laughs> Niechcący.
Tylko nie wiem, czy będziemy mogli się przespać, bo kurwa latają dookoła nas.
Proste, że będziemy mogli.
O.
Tylko mi się kurwa pić chce, więc idziemy po ten. Mm.
Czekaj, zapis zrobię.
No. Musisz otworzyć.
Teraz to ja zamknąłem.
Nie, debilu. Otwórz. Teraz, no. Kurwa! No idź.
Teraz... Aha.
I tym akcentem po tym, jak ten cymbal nie umiał wyjść z domku, kończymy. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam wszystkich widzów. Buziaczki, papa papa.